Była mała przerwa, bo mi się tutaj ta cała sterta z boku mi się zaczęła walić i musiałem na razie skończyć, a mi się pauza nie chciała włączyć. Jakaś jako druga część czy coś. O kołpak od Daewoo Lanosa. Taki ładny. 2000 rok. Tylko trochę ma połamane zaczepy. Znaczy połamane, no takie podgięte i to nie do końca się drut trzyma. I tu ma taki odprysk jakiś. No i tak to bardzo ładny. Kołpak od Daewoo Nexi, znaczy nie, Daewoo Espero chyba tylko. No tak też w miarę ładny, tylko że ryski ma. No i tak, i tutaj ma trochę zaczepów połamanych. Tak to większość ma. Ujeć. Kołpak od Opla Astra F. A zamówiłem na takim jakby na stercie. <clears throat> Na stercie kołpaków, co tam jakieś tam urzędnicy chyba z miasta Sielca, czy skądś tam po prostu wzięli. Jakiś tam trudnie robotników, żeby oni po prostu sprzątacze powyciągali to wszystko z krzaków i różnych takich dziur. No po prostu parę worków, jest nawet filmik z tego i sobie wziąłem właśnie taką astrę. Ale to z jednej strony była taka strasznie jakaś usyfiona w kurzu i w ogóle i ja to sobie umyłem i jest bardzo ładny. No, oprócz takich paru małych rysek. Tu i tam. Połamane ma zaczepy, tak z połowę. Ale ładny. Astra F razy 3. To jest najładniejszy z przodu, a najgorszy, bo nie ma wcale zaczepów. To jest taki chyba, czy nie, zaraz. No co, ten jest chyba jakiś najlepszy, bo z przodu jest najlepszy, tylko ma tutaj takie ryski z tej strony. I z tyłu nie ma jednego zaczepu. A tak to jest ładny. A ten ma straszne rysy, po prostu na całej długości. Tu ma jakieś wybrzuszenie dziwne. Rysy, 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 rysy. I nie ma dwóch zaczepów, ale reszta praktycznie wszystkie są pogięte i to do niczego. Ale jak na tętki, to też mógłby się nadawać. Kolejna Astra F. Jeszcze inny wzór. Ale też no zaczepów prawie nie ma, jak już są to porozwalane.
Opel Corsa D. Jest ten idealny, przepiękny. Wszystko ma zaczepy, druty, wszystko. Ryski nawet żadnej nie ma. Trzy razy Citroen Xantia. Albo też pewnie XM, albo też pewnie coś takiego. Dokładnie nie wiem, że to się nazywa. To jest od kołpak Albert Wille, czy jakoś tak. Oryginalny od Citroena. 98 rok. Ja mam takich trzy. Jeden są trochę popaczkane farby, jeden ma tutaj taką ryskę, czy ryskę i takie jak się łamało. Tutaj też. Kiedyś myślałem zawsze, że one są od malucha. One już długo tutaj na wsi leżą, z kilka lat, z 5 albo i jeszcze więcej. Jeszcze takie trochę gdzieś tam jeszcze jest jakaś farba czy coś. To może to zedrzeć, jakieś takie ślady. Ten już nie ma uszkodzeń, ten chyba też nie. Dobra, to jest jakaś podróba Volkswagena Passata B5. To myślałem, że to jest oryginał, ale ma gumowy znaczek. Jest taki gumowy, no takie o. I co dziwne dla Unisów, on po prostu nie jest na chama podróbą, tylko po prostu pisze, że to jest not original. No, nie umiem rozczytać. Zoom. Not original Car Manufacturer product, czyli po prostu to nie jest produkt tego producenta oryginalnego, czyli nie jest produkt Volkswagena, tylko jakiejś tam innej firmy. Chyba 2007 rok, jak dobrze czytam. Otóż oryginalny Passat B5, bez znaczka. Lód, zaczepy, wszystko co powinno mieć, to ma. Znaczka nie ma, ale mam takie cztery. Takie blaszane od Volkswagena, co może kiedyś przykleję. Transporter T5. Stan idealny, przepiękny, znaczek się błyszczy. Ryski, niczego nie ma, drut, wszystko. Po prostu przepiękny.
Bardzo rzadki kołpak od Renault Master. Taki w stanie średnim, bo tu o jest połamany. O, tutaj też muszę go jakoś skleić. Ma jakoś tak. Ja mam jakiś do tego za mały drut. Albo nie, bo cały czas ten drut spada i się na tych zaczepach nie chce trzymać. Muszę to może pokleił, to by aż tak nie było tego widać. Rysy. Ale warto trzymać, bo bardzo rzadki. Renault Megane dwójka. Rysy, schodzi lakier. Ale ładny. Renault Trafic. Znaczek mam w domu. Łamany jeden zaczep.